Cześć, czas na zagadki o zwierzętach. Gotowy? Pierwsza zagadka. Cicho się skrada, mruczy czasami. Futro ma miękkie i lubi bawić się z nami. Czy już wiesz, kto to jest? Masz rację, to jest kot. B, B woła, w stadzie się pasie. Biała jak chmurka na zielonej trawie. Czy już wiesz, kto to jest? To jest owca. Ma osiem nóg i cicho się skrada. Swoją sieć z nici starannie układa. Czy już wiesz, kto to jest? To jest pająk. Wielkie ma oczy, na drzewie siada. Hu, hu, woła, gdy noc zapada. Czy już wiesz, kto to jest? Tak, to jest sowa. Swój domek nosi zawsze na plecach. Powoli pełznie, nigdzie się nie spiesząc. Czy już wiesz, kto to jest? To jest ślimak. Ma osiem ramion i w morzu żyje. W wodnych głębinach skrycie się kryje. Czy już wiesz, kto to jest? To jest ośmiornica. Na łące się pasie. Mu głośno woła. Mleczko nam daje, gdy trawę zje z pola. Czy już wiesz, kto to jest? Masz rację. To jest krowa. Rudy ogonek, po drzewach skacze. Orzechów pełno ma w spiżarce. Czy już wiesz, kto to jest? To jest wiewiórka. Budzi każdego już o poranku. Kukuryku woła, stoi na ganku. Czy już wiesz, kto to jest?
Masz rację, to jest kogut. W morzu pływa, jest groźny czasami. Płetwę na grzbiecie widać nad falami. Czy już wiesz, kto to jest? Tak, to jest rekin. To już wszystko. Więcej zagadek znajdziesz na
Olisaurus T V.